Projektowaniem zainteresowałem się właściwie od dziecka, zawsze rysowałem sukienki i nie wiem, skąd mi się to wszystko wzięło. Pamiętam, że bardzo lubiłem rysować, dlatego postanowiłem, że będę uczył się w gimnazjum i liceum plastycznym w Rzeszowie. Mój kierunek były to techniki graficzne, czyli bardziej operowanie komputerem i programi, programami graficznymi. I pamiętam, że właśnie z racji tego był u nas w szkole rozpisany taki projekt, gdzie jeździliśmy na różne akademie w Polsce. I wtedy właśnie pierwszy raz, chyba jak byłem w drugiej klasie gimnazjum, przyjechałem tutaj na akademię i bardzo mi się spodobało. Pamiętam, że była jakaś wystawa związana z ubiorem i zrobiło to na mnie bardzo duże wrażenie, dlatego wtedy mi tak zabłysnęło w głowie, że chcę się tym zajmować. Pamiętam, że w konkursach zacząłem startować właściwie jak już uczyłem się na A S P, czyli gdzieś tak na drugim roku licencjatu. E, oczywiście to były jakieś takie początki, nic mi oczywiście nie wychodziło, bo nie wiedziałem po prostu, jak to się je. E, no i to jest taka też historia, że nie warto się poddawać, tylko cały czas próbować i w końcu może coś się uda, tak jak mi się udało. Kiedy wystartowałem w Złotej Nitce w dwa tysiące siedemnastym roku, był to jakiś totalny przypadek, bo to była moja kolekcja licencjacka i wiadomo, trzeba było ją gdzieś pokazać. Na nic się nie nastawiałem i wtedy jak gdyby moja kolekcja zrobiła bardzo pozytywne wrażenie na jurorach, ale niestety nie wygrałem i zdobyłem jak gdyby wtedy taką bardzo dużą motywację, żeby na następną złotą, złotą nitkę przygotować taką kolekcję, która po prostu będzie najlepsza i zostawię konkurencję bardzo daleko w tyle. E, więc nie wiem, jaka jest recepta na wygranie Złotej Nitki, bo nie ma po prostu recepty na sukces. E, moje plany na przyszłość to obrona magistra za jakieś dwa miesiące oraz e, startuję w konkursie Łódź, Łódź Young Fashion Awards e, właśnie z moją kolekcją magisterską.